Formalnością stało się zadość. Podczas wtorkowej sesji Sejmiku Województwa Opolskiego radni zgodzili się na większy udział Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w prowadzeniu Centralnego Muzeum Jeńców Wojennych. Podpisy złożone, muzeum stanie się narodową instytucją kultury.
To jest niezwykle ważna placówka, nie tylko dla nas regionalnie, o czym chyba nikogo nie muszę tutaj przekonywać, ale również ma ona wielkie znaczenie dla tego obszaru badań, zwłaszcza w, w całej Polsce. Historia muzeum to sześćdziesiąt lat. Jego ranga, jego znaczenie dla, dla tego obszaru jest ogromne.
Dotychczas muzeum jako instytucję kultury prowadził samorząd. Ministerstwo pomagało. Teraz ze zmianą rangi placówki rządowe fundusze popłyną szerszym strumieniem.
Zmienia się sposób finansowania, właściwie kwota, którą przeznaczać będziemy na funkcjonowanie muzeum. Stanowić ona będzie siedemdziesiąt pięć procent dotacji na muzeum, to ponad pięć milionów dwieście tysięcy złotych po stronie resortu kultury.
Podczas gdy samorząd województwa przeznaczy na ten cel ponad milion siedemset tysięcy złotych.
Stąd to muzeum ma ogromne znaczenie nie tylko dla naszego kraju, ale także dla całej Europy. Stąd też ten ciężar utrzymania i opieki nad muzeum bierze na siebie minister kultury.
Już od sześciu dekad Centralne Muzeum Jeńców Wojennych pełni misję krzewienia pamięci o losach tych, którzy przeszli przez dramat wojny i niewoli.
Jest taki moment szczególnej naszej odpowiedzialności, mówię tutaj tak pokoleniowo, bo odchodzą już ci, którzy byli świadkami tych, tej historii czy, czy jej uczestnikami. I na naszych barkach jest to, żeby na wieczne czasy zagwarantować tę pamięć. Właśnie potrzeba instytucji, potrzeba placówek, potrzeba ludzi, którzy wciąż poszukują prawdy.
Zmiana statusu muzeum wejdzie w życie od nowego roku. Za to już wiadomo, że zmiany na stanowisku dyrektora muzeum resort nie przewiduje. Wiktoria Marszałek, Kurier Opolski.